Za chwilę wysłuchasz wersję audio najnowszego tekstu z naszego portalu. Wszystkie artykuły przeczytasz na enlat.pl. Już 15 listopada Nowy Ład wspólnie z wydawnictwem Prześwity organizują debatę poświęconą polskiej polityce wschodniej. Polska wobec Wschodu zmarnowana szansa czy maksimum naszych możliwości? Dyskusja wokół książki Wojciecha Kozioła i Bartłomieja Wypartowicza, Między Bugiem a Prawdą. Debata z udziałem autorów, a także doktora Michała Sadłowskiego, Szymona Wiśniewskiego i Marcina Łuniewskiego, którą moderował będzie Michał Nowak, autor cyklu Raport z Frontu, odbędzie się 15 listopada o godzinie 18 w Warszawie przy ulicy Stawki 4B. Wstęp na debatę będzie bezpłatny. Zachęcamy do przybycia. Tekst autorstwa doktora Michała Sadłowskiego. Kreml w oczekiwaniu na Trumpa: między nadziejami a nową eskalacją. Czyta Michał Nowak. 7 listopada bieżącego roku Władimir Putin wystąpił na plenarnej sesji 21. corocznego posiedzenia Międzynarodowego Klubu Dyskusyjnego Wołdaj które w tym roku było zatytułowane Silny, stabilny pokój na jakich podstawach? Bezpieczeństwo powszechne i równe możliwości dla rozwoju w XXI wieku. W ramach niego rosyjski prezydent kompleksowo zarysował swoją wizję stosunków światowych, a także, już w toku dyskusji, odniósł się do wyników wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. Jeśli chodzi o sukces wyborczy Donalda Trumpa, w wypowiedzi Putina należy wyodrębnić trzy kwestie. Po pierwsze, prezydent Rosji pogratulował zwycięstwa, wskazując, że jego państwo będzie pracować z każdym prezydentem Stanów Zjednoczonych, który będzie wybrany przez naród amerykański. Jest to o tyle ważne, że Kreml w postrzeganiu partnerów zewnętrznych opiera się między innymi na własnym kryterium tego, czy dany polityk posiada legitymację do pełnienia danych funkcji. Po drugie, Putin wyraźnie oddzielił polityczną przeszłość Trumpa, czyli jego pierwszą kadencję oraz minioną kampanię wyborczą, od kwestii przyszłości. Oznacza to, co zresztą Putin podkreślił, że Rosja jest gotowa na dyskusje i rozmowy z nową amerykańską administracją. Zwłaszcza że określone koncepcje Trumpa z czasu kampanii wyborczej, jak na przykład odnowienie relacji z Rosją oraz zakończenie kryzysu ukraińskiego, zasługują według Putina na uwagę. Niemniej rosyjski prezydent od razu podkreślił, że Kreml podchodzi do tego z ostrożnością. Po trzecie, Putin, wspominając o zamachu na Trumpa, wskazał, że amerykański polityk zachował się po męsku, jak mężczyzna. Co ważne, rosyjski polityk dodał, że Trump stał się przedmiotem nagonki, co stanowi jasne wskazanie, że Kreml jest w stanie wesprzeć amerykańskiego polityka w jego konfliktach oraz rywalizacji z siłami liberalno-lewicowymi i lewicowymi. W tym kontekście nie bez znaczenia jest to, że część putinowskiej elity, mimo ideologicznego eklektyzmu, zwłaszcza w okresie sprzed lutego 2022 roku, skłonności do plutokracji czy wręcz kleptokracji oraz antyamerykanizmu, trumpowskie hasło Make America Great Again odbiera z pewną sympatią. Jak zauważył rosyjski badacz Wasylii Żarkow dla Putina, który pośrednio zetknął się z Zachodem w czasie swojej służby w NRD, oraz dla innych jego głównych współpracowników, urodzonych mniej więcej w latach 50. XX wieku i wywodzących się ze służb specjalnych, Zachód z lat 60., 70. i 80. XX wieku, jest pewnym punktem odniesienia dla wizji rozwojowych. Mniej różnorodna etnicznie Europa-Zachód tradycyjny model rodziny. Silna rola chrześcijaństwa to przecież hasła, narracje i postulaty ideologiczne oraz propagandowe obecnej elity i oficjalnej Rosji. Dlatego Trump postrzegany jest w Rosji również przez ten pryzmat, niewątpliwie rosyjskiego, chociaż w wydaniu postsowieckim, tradycjonalizmu oraz konserwatyzmu. Na podstawie powyższego można przypuszczać, że dla Putina wynik wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych jest rozpatrywany jako możliwość rozpoczęcia rozmów z nową amerykańską administracją w sprawie wojny na Ukrainie. Zgodnie z sygnałami płynącymi z Rosji, możemy jednak przypuszczać, iż w założeniu Kremla rozmowy te będą dotyczyć nie tylko Sprawy zamrożenia wojny lub bardziej trwałego porozumienia co do Ukrainy, ale będą dotyczyć znacznie szerszego zakresu przedmiotowego i terytorialnego. W Rosji istnieje bowiem świadomość, że w tak zwaną specjalną wojenną operację zainwestowała ona kolosalne środki materialne finansowe ludzkie a nawet los cywilizacyjny i geopolityczny państwa rosyjskiego. Chodzi przecież nie tylko o przekonanie części środowisk radykalnych, które gotowe są m.in. do natychmiastowego użycia taktycznej broni jądrowej, ale i poważną część umiarkowanych rosyjskich elit państwowych oraz gospodarczych, że głęboka geopolityczna reorientacja Rosji i pełnoskalowa wojna miały sens. Te dwie ostatnie grupy bowiem mimo że początkowo z rezerwą lub nawet niechęcią odnosiły się do decyzji o inwazji z 24 lutego 2022 roku, z różnych powodów skonsolidowały się wokół Kremla. Jednym z elementów tego procesu było założenie elity, że stoimy przy carze, ale Putin musi osiągnąć sukces, bo inaczej wszyscy utoniemy. W tym kontekście. Ważna wydaje się jeszcze jedna konstatacja Putina z jego wystąpienia na Wałdaju, na którą od razu zwróciły uwagę środowiska intelektualne w Moskwie. Mowa o tym, iż Rosja nie powróci na ścieżki rozwoju politycznego sprzed 24 lutego 2022 roku. Chodziło przede wszystkim o ogólny kurs polityki zagranicznej, ale nie ulega wątpliwości, że związane jest to również z petryfikacją założeń polityki wewnętrznej. Ta natomiast coraz wyraźniej opiera się na następującym ideologicznym założeniu: wojna z Ukrainą i konflikt z Zachodem to dla Rosji szansa na przyspieszenie odbudowy państwowości rosyjskiej, która w przeciwieństwie do ZSRR. Nie powinna bazować na żadnych internacjonalistycznych podstawach ideologicznych. Coraz częściej bowiem słychać, że w jakimś sensie etniczni Rosjanie byli ofiarami ZSRR, a w ramach Czerwonego Imperium swoim kosztem wspierali inne, nierosyjskie nacje. Zwieńczeniem tych narracji jest podkreślenie, iż Krym Został nielegalnie wydzielony dla Komunistycznej Ukrainy, a Rosjanie inwestowali też w jej gospodarkę, zwłaszcza przemysł. Jeden z głównych ekspertów putinowskiej Rosji, Dmitrij Trenin, postuluje więc nacjonalizację elit. W ramach tego Rosja w procesie swojego rozwoju powinna opierać się wyłącznie na własnych doświadczeniach historycznych oraz interesach. Będąc maksymalnie asertywna, zarówno wobec Zachodu, jak i wobec innych cywilizacyjno-mocarstwowych imperialnych ośrodków geopolitycznych. Biorąc to wszystko pod uwagę, w rosyjskiej debacie o możliwości rozpoczęcia rozmów z Trumpem istnieją wielkie wątpliwości co do tego, czy uda się chociażby częściowo przekonać nową administrację do tego, że Ukraina lub jej większa część oraz obszar poradziecki powinny znajdować się w rosyjskiej strefie wpływów. Putin mówi o tym wyraźnie: Nie możemy się istotnie cofnąć, gdyż po 24 lutego 2022 roku obraliśmy nowe podejście rozwojowe dla własnego państwa i narodu. Dlatego dyplomacja Kremla będzie grała o stawki możliwie wysokie czyli o swój nowy status mocarstwowy w Europie Wschodniej i na obszarze poradzieckim który powinien zostać określony w umowie ze Stanami Zjednoczonymi Zachodem, Putin na Wałdaju mówił bowiem wprost. Nie godzimy się i nie będziemy godzić się na dalszą geopolityczną chciwość Zachodu. POKOJOWY PLAN PUTINA O tym, czego Rosja domagać będzie się od Stanów Zjednoczonych Zachodu, częściowo wiemy już dzięki treści tzw. planu pokojowego Putina. Dokument taki rosyjski prezydent przedstawił na spotkaniu z kierownictwem Ministerstwa Spraw Zagranicznych Rosji 14 czerwca 2024 roku. Zgodnie z nim Putin zażądał wyprowadzenia wojsk Ukrainy z obwodów Ługańskiego, Donickiego, Zaporowskiego oraz Hersońskiego. Które wraz z Krymem i Sewastopolem traktowane są przez Rosję jako podmioty Federacji Rosyjskiej. Według Putina oznacza to uznanie nowych terytorialnych reali. Dodatkowo mają zostać zabezpieczone prawa, wolności oraz interesy rosyjskojęzycznych obywateli na Ukrainie, co ma dawać podstawy do rosyjskich ingerencji na reszcie terytorium Ukrainy, a przede wszystkim na tych terytoriach Ukrainy które Putin określa południowo-wschodnią Ukrainą, stanowiącą według niego historyczną część Wielkiej Rosji. Kluczowym jednak punktem tzw. planu Putina są postulaty z zakresu ograniczenia ukraińskiej suwerenności, przede wszystkim ze sfery bezpieczeństwa. Dlatego rosyjski prezydent postuluje neutralny, pozablokowy, niejądrowy status Ukrainy, a także tzw. demilitaryzację i denazyfikację. Zgodnie z powyższym, władze Rosji, utrzymując front na Ukrainie, a także osiągając określone taktyczne sukcesy na różnych kierunkach frontu, starają się wywierać bardzo intensywny nacisk dyplomatyczny na Zachód i Ukrainę żeby jak najkorzystniej dla siebie zakończyć lub zamrozić konflikt, nie tracąc narzędzi i możliwości do oddziaływania w przyszłości na ludność Ukrainy, jej siły polityczne oraz władze, Nie ulega wątpliwości, że motywacją do przyjęcia takich założeń służą doświadczenia skutecznej polityki Rosji wobec Gruzji. Mimo wewnętrznych problemów Moskwa zakłada więc, że jeszcze przez kilka miesięcy prowadzić będzie intensywniejsze walki, co ma umożliwić jej potencjalne wymęczenie Zachodu i Ukrainy. W efekcie wszystko to prowadzić ma do korzystnych rozstrzygnięć na polu dyplomatycznym. Taki potencjalny sukces Kremla w tej wojnie zostałby następnie wykorzystany w sferze wewnętrznej, żeby spetryfikować istniejący kurs polityki, oraz ustrój państwa i władzy. Putinowski zmierzch Zachodu. Informacje o planach Putina co do pokoju na Ukrainie ponowił ostatnio Siergiej Ławrow. 4 października bieżącego roku na łamach prokremlowskiego czasopisma eksperckiego Rosja w globalnej polityce opublikował on artykuł rosyjskiego ministra spraw zagranicznych. ONZ znów powinien być centrum dla porozumienia, ustalenia działań narodów. Jego główna teza sprowadza się do stwierdzenia, że Zachód stał się mniejszością w kontekście światowych procesów rozwoju relacji międzynarodowych, gospodarczych i ogólnie globalizacji. Czyli Zachód stał się mniejszością w stosunku do tzw. Tak globalnego południa lub światowej większości, których dyplomatyczno-instytucjonalną awangardą ma być m.in. BRICS. W związku z tym Rosja, odwołując się również do apeli kierownictwa struktur ONZ o reformę i zwiększenie efektywności działań tej organizacji międzynarodowej, postuluje zwiększyć w niej udział niezachodnich centrów cywilizacyjnych oraz geopolitycznych w Pierwszej kolejności Indii oraz Brazylii. Wszystko to służy manifestacji przez Rosję, że oprócz kilku państw z Zachodu nie jest ona izolowana na arenie międzynarodowej, co wszelkie sankcje wobec niej czyni przeciwskutecznym. Co jednak najważniejsze, Moskwa zamierza zwiększyć nacisk na Zachód, jego ludność, instytucje oraz władze poprzez swoje rozmaite, rozbudowane. Niezachodnie kontakty i związki. Wszystko to stanowi również formę nacisku na nową amerykańską administrację. Jednocześnie Moskwa mówi wprost, iż jest ona gotowa na dalsze rozmowy. Ma być to kolejny gest dobrej woli Putina, mimo że według Ławrowa Zachód zerwał mińskie porozumienia z 2015 roku oraz tzw. stambulskie rozmowy z 2022 roku. Ważne miejsce w artykule Sergeja Ławrowa zajmuje sprawa ukraińska, używając bardzo ostrego, obraźliwego wręcz języka rosyjski minister spraw zagranicznych określa Ukrainę państwem terrorystycznym, a jego władze neonazistami. Co ważne, Ukraina przedstawiona jest tam jako zagrożenie nie tylko dla Rosji, ale i całego porządku w Europie. Mowa tam między innymi o zasadzie prawa narodów do samostanowienia w kontekście Rosyjskiej ludności Krymu, Donbasu i Noworosji, co według Ławrowa związane jest z tym, iż ukraińscy neonaziści, którzy wzięli władzę w Kijowie, nie reprezentują tej rosyjskiej ludności. W tym układzie rosyjska propaganda wskazuje, że ludność rosyjska lub rosyjskojęzyczna na Ukrainie, a także ludność, która w jakiś sposób jest związana z Rosją. Lub ma wobec niej sympatię na Ukrainie, i jest represjonowana, tłamszona przez władze w Kijowie w sferze językowej, kulturalnej tożsamości, nawet bytu codziennego. Ławrow wskazuje więc, iż w wyniku antypaństwowego przewrotu w Kijowie w 2014 roku rządzący Ukrainą tracą legitymację do reprezentacji ludności rosyjskojęzycznej lub związanej z rosyjską kulturą. Przeczekać Putina. Piszący te słowa w ciągu ostatniego roku uczestniczył w wielu krajowych oraz międzynarodowych konferencjach, na radach i seminariach poświęconych sytuacji w Rosji. Z jednej strony wyniosłem z nich wrażenie, że o co najmniej zamrożeniu wojny ukraińsko-rosyjskiej mówi się przynajmniej nieoficjalnie od dłuższego czasu. Mimo coraz większych problemów strukturalnych Rosji w głównych zachodnich stolicach, opierając się na zimnowojennych doświadczeniach, uznano bowiem, że nie warto eskalować konfliktu z Moskwą i należy po prostu przeczekać Putina. Zgodnie z tymi założeniami, Moskwa w latach 2022-2024 w sposób istotny zredukowała swój potencjał militarny, gospodarczy i ludnościowy, a za jakiś czas wystąpi czynnik biologiczny, czyli śmierć Putina, i wówczas jest nadzieja na window of opportunity. Stąd na Zachodzie intensywnie kalkulują szanse rosyjskiej opozycji, zarówno w wariancie śmierci Putina i walki elit o wybór nowego cara, jak i w przypadku załamania się aparatu władzy. Nie wygasają również nadzieje na to, że po śmierci Putina na rosyjskich szczytach władzy wystąpi sytuacja zbliżona do tej, jaka miała miejsce po śmierci Józefa Stalina. W części eksperckich kręgów na zachodzie panuje bowiem przekonanie, iż część ludności Rosji, zwłaszcza w największych miastach, pod względem konsumpcyjnym, społecznym, a nawet kulturowym jest zeuropeizowana lub bardzo bliska zachodowi. Stąd putinowski zwrot na wschód nie ma trwałych podstaw. Z tego punktu widzenia medialne nagonki na Trumpa o tym, że na pewno sprzeda, zdradzi Ukrainę, zwłaszcza ze strony liberalnych i lewicowych mediów, są o tyle niesprawiedliwe, gdyż o różnych scenariuszach zamrożenia tego konfliktu dyskutowano już w Waszyngtonie, Paryżu i Londynie. Z tej perspektywy można powiedzieć, że to ekipa Joe Bidena przekazuje nierozwiązany problem wojny ukraińsko-rosyjskiej Donaldowi Trumpowi. Mając ten polityczny komfort, że pewne niepopularne decyzje oraz ich konsekwencje mogą obciążyć nową administrację. Dlatego nowe amerykańskie władze staną przed poważnym wyzwaniem, chodząc w posiadanie informacji, których po 2021 roku Trump i jego otoczenie nie miały. Wyzwanie to jest o tyle poważne, gdyż Putin, mimo właściwej mu przebiegłości i ostrożności, za wyjątkiem decyzji o inwazji 2022 roku, w coraz większym stopniu opiera się na wdrażaniu nowych podstaw ideologicznych władzy oraz funkcjonowania państwa. Zgodnie z tym uważa się on za wykonawcę dziejowej misji odnowienia statusu mocarstwowego Rosji próbując rewidować następstwa nie tylko upadku ZSRR, ale też Imperium Rosyjskiego z 1917 roku. Jednocześnie posiada on świadomość, że w sferze gospodarczej, technologicznej czy nawet demograficznej według pesymistycznego wariantu Ros statu do 2045 roku Rosję będzie zamieszkiwać 130 milionów 600 tysięcy ludzi. Nie zdoła już istotnie poprawić sytuacji Rosji. To zostawia następcom, ale do odnowienia statusu mocarstwowego Rosji będzie dążył on konsekwentnie i maksymalnie, między innymi poprzez wydłużenie z Ukrainy tyle, ile się da odnosi się to również do Białorusi czy państw Kaukazu Południowego. Zgodnie z tym wypada się zgodzić z byłym rosyjskim dyplomatą oraz ekspertem Aleksandrem Bałnowem, który napisał, że tak zwany putinowski plan pokoju to w rzeczywistości ultimatum pokoju. Oznacza to, iż jego całościowe lub częściowe odrzucenie przez zachód z dużym prawdopodobieństwem może doprowadzić do kolejnej eskalacji ze strony Moskwy. Może to wiązać się na przykład z kolejną wielką falą mobilizacji w Rosji której Kreml stara się unikać jak tylko może, ale należy zaznaczyć, iż nie będzie on mógł wykonać tego kroku, jeśli Zachód się nie ugnie, zwłaszcza w kwestii uznania rosyjskich zdobyczy terytorialnych na Ukrainie, które Kreml określa terminem nowych terytorialnych realiów. Pod nim rozumie on włączenie do Rosji obwodów ługańskiego, donieckiego, zaporowskiego oraz hersońskiego w granicach administracyjnych, a więc obejmując nawet terytoria, które nadal są pod kontrolą Ukrainy. W Moskwie trwają więc pewnie intensywne prace analityczne i planistyczne dotyczące następujących zagadnień. Czy uda się zapoznać i przekonać Donalda Trumpa oraz jego administrację do argumentów o konieczności rozgraniczenia strefy wpływów? A jeśli nie uda się, to jak przeprowadzić kolejną eskalację i nowy etap wojny? Żeby przymusić kijów oraz zachód do rozwój. Zachęcamy państwa serdecznie do polubienia i skomentowania tego nagrania, czym pomogą nam Państwo w docieraniu do nowych odbiorców. Prosimy również o zasubskrybowanie naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych interesujących nagrań. Prosimy również o rozważenie wsparcia finansowego dla naszej działalności. To dzięki Państwa zaangażowaniu, w tym przede wszystkim cyklicznemu wsparciu finansowemu. Możemy kontynuować naszą działalność i stale się rozwijać. Wspierać nas Państwo mogą za pośrednictwem serwisu patronite pod adresem patronite.pl Ukośnik Nowy Lat. A wszelkie szczegóły odnośnie tej, a także innych możliwych form wsparcia, znajdą Państwo w opisie tego nagrania.